Laskę wanilii rozkrawamy na pół. Końcówką noża wydrążamy środek. Wrzucamy do śmietanki. Następnie wszystko doprowadzamy do wrzenia. Po czym zdejmujemy z ognia i studzimy. Do żółtek wsypujemy cukier puder i za pomocą miksera ubijamy do białości. Do żółtek dodajemy porcjami przestudzoną śmietankę i energicznie ubijamy. Wszystko przelewamy do rondelka. Na małym ogniu podgrzewamy stale mieszając. Jak krem nam już zgęstnieje, zdejmujemy z ognia, studzimy, następnie wstawiamy do lodówki. Truskawki kroimy w półplasterki. Kruszymy bezy. Napełniamy na przemian pucharki truskawkami i bezami. Polewamy zimnym sosem i gotowe! Smacznego!